W tym oczekiwaniu na pomoc z Google wymyśliłam danie, które dzisiaj będzie wspaniałe, bo jest upał. Dzisiaj zaproponuję Wam spaghetti a la magdalenkowe frykasy. Nic nadzwyczajnego w przygotowaniu, ale jeżeli chodzi o smak, pycha, pycha i jeszcze raz pycha. I mam nadzieję, że będziecie zaglądać do tego przepisu. Pogoda jest taka, że nie chce nam się jeść, ale też nie chce nam się stać w kuchni przy garach i pichcić. A to jest akurat takie wyśmienite danie na upały. Co mogę Wam powiedzieć? Do roboty! Zabieramy się do przygotowania następnej pysznej potrawy. A ponieważ spaghetti a la magdalenkowe frykasy będzie dwusosowe, dwukolorowe, będzie sos czerwony i zielony, najpierw zaczniemy od sosu czerwonego, czyli pomidorowego. Na dobrze rozgrzaną patelnię wlewam trochę oliwy z oliwek i na tęże patelnię z rozgrzaną oliwą wrzucam drobno pokrojoną cebulę. Do tejże drobno pokrojonej cebuli dodaję drobniutko posiekany czosnek i ci, którzy ze mną są od początku, wiedzą doskonale, że żeby nam się nie przypalił czosnek, to należy go bardzo drobniutko posiekać, a nie przepuszczać przez praskę. I to wszystko mieszając musimy bardzo delikatnie podsmażyć, żeby ta cebula i ten czosnek oddał tej oliwie najlepszy aromat pod słońcem. To nam się cebula z czosnkiem podsmaża, a ja w tym czasie przygotuję bazylię do drugiego, zielonego sosu. Muszę bardzo dokładnie ten krzaczor obłupać z liści, bo te liście będą nam potrzebne. Najpierw oczywiście muszę tę bazylię dokładnie umyć. Wszystko się ze sobą bardzo ładnie zbratało. Zapach jest cudny i dodam do tego pomidory w puszce. One były bez skórki, pokroiłam je i wlewam do patelni. To wszystko razem musi się ładnie zagotować. I dodam do tego kilka pokrojonych drobno czarnych oliwek. Oczywiście sól i pieprz obowiązkowe. Doleję do tego trochę czerwonego wina.
Ale zapach. Zapach jak zapach, ale jaki smak. To niech jeszcze trochę się tutaj na bardzo wolniutkim ogniu, właściwie w niskiej temperaturze podgrzewa, żeby trochę ten sos się zredukował. A my zabieramy się do sosu zielonego. Do przygotowania zielonego sosu będzie nam potrzebny przede wszystkim mikser, ale żeby on nie był taki odosobniony w tym swoim miksowaniu, to dodamy do niego liście bazylii, obranych kilka ząbków czosnku. I to wszystko bardzo dokładnie muszę zmiksować. W trakcie miksowania dodam trochę soku z cytryny i trochę oliwy z oliwek. I włączam. Trochę jeszcze go dosolę i troszeczkę go dopieprzę. Jeszcze raz dokładnie wymieszam. I tak wygląda zielony sos bazyliowy a la magdalenkowe frykasy. Nic, tylko nakładać do stołu i pożerać. Makaron ugotowany al dente. Sosisko czerwone. Jak to pachnie. I sosisko zielone. Tak wygląda spaghetti a la magdalenkowe frykasy. Nic szczególnego, a smak naprawdę rewelacyjny. Wygląda ładnie, pachnie cudnie, a musicie mi uwierzyć, że smakuje wspaniale. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał i że wspólnie będziemy jeszcze gotować, a gotować. Do miłego, do następnego gotowania.